Witam wszystkich. Na wcześniejszych odcinkach pokazywałem ten komputer ZX80 81 i teraz pokażę Wam zmianę kolorów czarny, biały. Wtedy, jeśli ktoś oglądał, przycisk reset gdy był tu, został przeniesiony w to miejsce. Dużo wygodniej. A przełącznik koloru biały i czarny znajduje się tu z lewej strony. Załadujemy jakąś gierkę. Jesteśmy w ZX81, pali się zielona dioda, czyli load i dwa razy cudzysłów, new line i play. Dobrze, gierka będzie się ładować ponad 5 minut, więc może zrobimy sobie chwilę przerwy. Przerwę to zrobiłem sobie chyba ja. Jeszcze kilka sekund i zaraz powinno wszystko się wgrać. Tak. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. O. I tu mamy gierkę w trójwymiarze. Poruszamy się kulką. Jak to się skierowało? Tak. I M to był skok. No, zagrajmy chwilę. Tak to wygląda. No i uderzyła we mnie kulka. Tak to wygląda przy ustawieniu białego koloru i czerwonego w ten sposób. Tło jest białe, kulka też. Zobaczymy, co będzie, gdy odwrócimy O ja. Dobra, po mnie. No, dość szybkie są te kulki. No i widzimy tu, jak tu się teraz przedostać.
Nie dałem rady przeskoczyć, ale to nic. Zobaczmy, jak wygląda przy odwrotnym ustawieniu kolorów białego i czarnego. Wyłączam komputer, przełączam ustawienie i włączam ponownie komputer. Jest OK. Załadujemy jeszcze raz grę. New line i play. I musimy poczekać chwilę, zaraz się wgra. Gra ładuje się ponad 5 minut. Zaraz powinna się wgrać. Jest. Widzimy zmianę kolorów. Zobaczymy, jak to wygląda w tej konfiguracji. No, wygląda inaczej. Czarne tło mamy, a elementy mamy białe. Spróbujmy trochę zagrać. Oj, coś tu. O, tu góra, dół, lewo, prawo. Dobrze. Jak widać, zupełnie przepchnąłem ten klocek. Zupełnie odwrotne ustawienie kolorów. Które lepsze? Nie wiem. Jak zawsze, co kto lubi. To ustawienie jest chyba bardziej takie ponure, mi się wydaje. Ale tu musimy skoczyć. Idziemy dalej. Idziemy dalej. No taki komputerek, taka gra. Kto by się spodziewał? Podobne gry były na ZX Spectrum, z tego co kojarzę. ZX Spectrum 48, tak. Gry to chyba były gry izometryczne.
No jak widać, tu jestem. Jak widać, całkiem odwrotne ustawienie kolorów. No co kto woli. Zawsze można sobie wybrać. Pewnie jedna gra wygląda lepiej, druga gorzej w danym ustawieniu. Ale jeszcze może byśmy sobie włączyli jedną grę, żeby zobaczyć, jaka jest różnica. No tu widać, jest bardzo duża różnica. Było tło białe, jest czarne. Elementy, tak jak kulka, są tutaj białe. Zobaczmy, może co włączymy. Może Pacmana. Pacman wiecznie żywy. Zresetujemy komputer. Przycisk z boku, reset dużo łatwiej. Load. Dwa razy cudzysłów. I teraz new line i play. Ładujemy. Gierka ładuje nam się minuta z kawałkiem, czyli nie tak długo. Może nie będę robił teraz przerwy. Jeśli ktoś nie miał do czynienia, może ktoś, a może jeśli ktoś miał z komputerami ZX Spectrum, ZX80, 81. Ja akurat kiedyś nie miałem do czynienia ze zwykłym Spectrumem, ZX Spectrum tak, z tymi wcześniejszymi komputerami nie. I muszę powiedzieć, że naprawdę mi się podoba ten komputer, mimo że nie ma dźwięku, ma w sobie to coś, czego nie mają współczesne komputery. Chociażby ten przełącznik zmiany kolorów. Albo oczywiście na współczesnym PC można emulować w zasadzie wszystko. Każdy komputer. No ale jednak nie jest to samo, co sprzęt na żywo i w realu. I nagrywanie z kasety lub z wave'ów. Trochę to trwa, ale jest czas na przemyślenie albo jakieś refleksje, na które dzisiaj nikt nie ma czasu, niestety. Załadowała się gra. Run. New line. Jest. Sterowanie. 7, 7, 7J i Y, Y, I. No dobrze. Trochę trudne ustawienie klawiszy sterujących, no ale jak ktoś nie ma za grubych palców, to da radę. Widzimy to w takiej konfiguracji. Aha. Na chwilę zjadam gwiazdkę i dogonię. Na chwilę, gdy jest zmiana goniących mnie tutaj przeciwników, to na chwilę jest lekka pauza. Ale to... No proszę, jak mi depcze po piętach. No a teraz ucieka. Jak widać, elementy tu są czarne, ściany, gwiazdki. Ja jestem koloru czarnego. Natomiast tło jest białe. No i po mnie. Zobaczymy, jak będzie w konfiguracji odwrotnej. Nawet fajna Pac-Man, wiecznie żywy, ale w takiego Pac-Mana raczej mało kto grał, mi się wydaje. Jest jednak dosyć różni się od pierwowzoru. Jest nawet ciekawy. No i teraz uciekają przede mną. Zjadłem gwiazdkę. Dobrze, i teraz zobaczymy ustawienie w odwróconych kolorach. Zależy, co kto rozumie przez odwrócone kolory. Czarny i biały. Mamy. I teraz load, new line i play. Ładujemy. Gra nam się ładuje. Akurat teraz używam monitora większego. Nie jest telewizora w zasadzie. Nie ma, no, chociaż ten ma funkcję monitora też. Nie jest to CRT, tylko LCD, ale sprawuje się dobrze, chociaż różnie z nimi bywa i nie na ten komputer, tak jak też inne te starsze komputery współpracują lepiej lub gorzej z telewizorami LCD, z tymi nowszymi. Ten nie jest taki za nowy, on chyba jest, nie wiem, 2007 rok czy 2008. Chyba mi się wydaje, czyli jeszcze te lata, co Co parametry może mieć przystosowane do tych starych komputerów, bo z tymi nowszymi już jest chyba gorzej. Gorzej współpracują z tymi starymi komputerami. Ten radzi sobie dobrze. Przez podłączony przez zwykły przewód wideo. Jeszcze nam zostało około 15 sekund. Fajny komputerek. Zachęcam, jeśli ktoś nie miał do czynienia, tak jak mówiłem wcześniej, czy miał, dwa w jednym, można się pobawić, samemu coś popisać, pokombinować, można coś powgrywać, jest bardzo dużo w internecie gier i programów, nawet i współczesnych, bo w te, co teraz chyba gram, Pac-Man nie, widzę 1900, ale nie widzę daty, ale ta gra wcześniejsza była chyba stworzona kilka lat temu. Dobrze, uruchamiamy. Run, new line. Widać, już mamy napisy białe. Białe napisy, czyli odwrotnie. I teraz tak, 7K J, 7 góra J, dół, Y, Y, I, dobrze, Y, I, lewo, prawo i jedynka. Jedynka lub dwójka, no jedynkę. Uruchamiamy. Dobrze, trochę trzeba się przyzwyczaić do tego sterowania. Jak ktoś ma cieńsze paluszki, to na pewno ma łatwiej. Przy grubszych może być trochę gorzej. I widzimy, jest zupełnie odwrotnie. Tło jest czarne, ciemne, a elementy są białe. Która opcja jest lepsza? Powiem, że nie wiem. Co kto lubi, jak zawsze. Mi się dobrze grało we wcześniejszym ustawieniu kolorów dobrze i w tym też dobrze. I teraz gonię was. O, to taki jesteś szybki koleś. No i tu też już zjemy tą gwiazdkę. Jak widać, chwila przećwiczenia i da się grać dosyć fajnie, sterować. Bez dźwięku można też żyć. No i proszę. Jak widać, jest to gra w którą można sobie pograć. Ale już nie będę Was tutaj męczył, że tak powiem, <clears throat> tą grą. Jak widać, kolory można sobie zmieniać. Biały, czarny. Ustawiać, co komu pasuje. Fajna to jest opcja. Zrobimy teraz reset. Wygodnie, z boku przycisk, nie tutaj. Tak jak był wcześniej patyczek, trzeba było stosować przez tą dziurkę. Komputerek bardzo fajny, 32 KB pamięci, z tego co pamiętam. Ogarnia <clears throat> starsze gierki, programy, ogarnia współcześnie pisane. I no cóż mam powiedzieć, polecam i zachęcam wszystkich do zakupu takiego sprzętu, no i do zabawy. Fajnie można spędzić czas. Dziękuję bardzo za oglądanie. A ja sobie jeszcze coś może włączę. Dobra. Space Invaders, wiecznie żywy. Jak tu się poruszamy? Jak strzelamy? Dobrze. Widzę, że przeciwnik jest dość twardy. Oj, coś mi się tu chyba za dużo postrzelało. Oj, coś mi się pokręciły klawisze. Oj, no pokręciły mi się. Ale... Aj, mogłem go w tej przerwie dorwać. Nie, cofa się. A to cwaniak. Mamy nową planszę. Jak widać, gra się dosyć fajnie. No i po mnie. Nie, jeszcze żyje. Dobra.